Cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będę robił wyzwanie siłowe na barki, pięćdziesiąt wznosów bokiem na boczny akton barków. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, możesz zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę, zostawić komentarz, wbić na Instagram, link znajduje się w opisie oraz udostępnić. Ja się szybko rozgrzewam. Będę robić na hantlach dwa i pół kilo, czyli razem pięć kilo. pięć serii po dziesięć powtórzeń. Także jedziemy. Ok, dobra, szybka rozgrzewka weszła. Teraz jadę pięćdziesiąt powtórzeń wznosów barków. Ok, druga seria. Dobra, trzecia seria. Dobra, czwarta seria. Ok, ostatnie dziesięć powtórzeń. I teraz jeszcze zatrzymam na samej górze na kilka sekund. Ok. Ok, dobra, wyzwanie zrobione, to było na tyle. Fajna pompa w barkach szybko weszła. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, możesz zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę, zostawić komentarz. Ja się żegnam i widzimy się w kolejnych filmach.